Putin znów straszy i obraża Polskę, twierdząc, że zachodnia część naszego kraju jest prezentem od Stalina. Wmawia Rosjanom kłamstwa, że Polska pod parasolem NATO zamierza wysłać do Ukrainy swoje oddziały. Sojusz wysyła Kijowowi jednak tylko sprzęt. Dostawy są pilne, bo Rosjanie od kilku dni ostrzeliwują ukraińskie miasta gradem rakiet. Magdalena Woroń.
Rosjanie już czwartą noc z rzędu ostrzeliwali obwód Odeski. Dwie rakiety typu Kalibr trafiły w magazyn z jęczmieniem i grochem. Moskwa koncentruje się na niszczeniu infrastruktury służącej do eksportu zboża.
Тільки за чотири дні
W ciągu pierwszych czterech dni tego tygodnia rosyjscy terroryści użyli przeciwko nam prawie siedemdziesiąt rakiet różnego typu i prawie dziewięćdziesiąt irańskich dronów.
These attacks are
Następstwa tych ataków sięgają daleko poza Ukrainę. Już teraz widzimy negatywny wpływ na światowe ceny pszenicy i kukurydzy, co dotyka cały świat, ale przede wszystkim najbardziej narażone państwa globalnego południa.
Prezydent Turcji uważa, że jest w stanie wynegocjować z Władimirem Putinem odnowienie umowy o bezpiecznym transporcie zboża przez Morze Czarne, ale nie bezwarunkowo.
Rosyjski prezydent ma pewne oczekiwania względem krajów zachodnich i kluczowe jest, aby te kraje podjęły działania w tym zakresie.
Moskwa chce, by Zachód ugiął się i umożliwił eksport rosyjskiej żywności oraz nawozów. Kreml przy tym ciągle uprawia politykę zastraszania i próbuje skłócić sojuszników Ukrainy.
Польша была брошена западными союзниками на съедение германской военной машине и фактически утратила свою независимость, которая была восстановлена в огромной степени благодаря Советскому Союзу.
W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku Zachód porzucił Polskę, która wpadła pod koła niemieckiej maszyny wojennej i straciła niepodległość. Odzyskała ją w dużej mierze dzięki Związkowi Radzieckiemu. Zachodnia część terytorium Polski jest prezentem od Józefa Stalina.
И именно благодаря Советскому Союзу.
Fałszowanie historii to jest również broń Putina używana przez niego w wojnie hybrydowej, a koalicja, którą my tworzymy, ma służyć naszemu bezpieczeństwu, naszej obronie przed atakami ze strony Rosji i jej sojuszników.
Kremlowska propaganda stara się wmówić Rosjanom, że to Zachód odpowiada za wojnę i zamierza wysłać do walki Polaków i Litwinów jako, tu cytat, mięso armatnie. Ale żadne oddziały państw NATO nie są wysyłane do Ukrainy. Co innego sprzęt wojskowy. Do końca tego roku Kijów prawdopodobnie otrzyma myśliwce F szesnaście.
Putin znów straszy i obraża.